Witam w kolejnym odcinku serii URBEX Kępno. Dzisiaj mamy kolejny opuszczony obiekt mieszkalny, który również znajduje się w lesie. Podejmujemy próbę eksploracji tego obiektu. Jest strych na pewno. Została buda od psa. Jakieś ruiny budynków gospodarczych. Zerkniemy, co tam może być. Tu z tyłu chyba jakiś ogródek był. Tutaj mamy wychodek. Chyba jakiś chlewik tutaj był. Dokładnie. Jest pomieszczenie gospodarcze. Wygląda, jakby ktoś tutaj króliki trzymał.
Jakieś pozostałości mebli. Budynek w całkiem niezłym stanie technicznym. Zobaczymy, czy idzie tam przejść na ten ogródek. To chyba była ścieżka. Albo studnia była, albo tylko pozostałość. Został tylko krąg. Tam jest jakaś możliwość wejścia, czy nie bardzo?
Brak możliwości.
A, jeżynami to wszędzie. Trzeba uważać, bo kują. Co tutaj może być? Albo jakieś wejście do piwniczki. Tutaj pozabijane wszystko deskami. No w sumie to ci powiem, że tak delikatnie to odsunąć, to byłaby fizyczna możliwość. Bo to tylko kapak jest.
Poczekaj, te deski tam są stąd? Żeby się nie...
Jak się coś nie wpierniczysz, nie? O, to jest.
Dolną część. Czyli wszystko to, co w kuchni powinno być. Jeszcze jedno pomieszczenie. W całkiem niezłym stanie ten budynek jeszcze jest, biorąc pod uwagę poprzednie urbexy. Jakaś cholera śmieci, bo jakiś tele telewizor tutaj musiał być, bo się pilot znalazł. Prawdopodobnie to był pokój dziecięcy. Jeszcze termos został. To pewnie łazienka pewnie była. A nie, jednak nie. Jakaś graciarnia. To pewnie w tej części strychowej to musiało być. Albo wejście na strych to było. Zerkniemy. Co to może być? A nie. Piwnica! To jest piwnica. Dobra, podejmujemy próbę piwnicy. Pełno pajęczyn. Jest przewód jakiś, to masz. Weź na to. A to jest, próbujemy. Zobaczymy, co tutaj jest. A pomieszczenie w sumie nie jest duże. Mam jakieś zapasy, kompoty.
To jak myślałem, tamto ten murek na zewnątrz to było wejście do piwniczki.
Piwnicy. No.
Tak, to było wejście do piwnicy. Tak jakby wiesz, taki techniczny zrzut na węgiel czy drewno.
No, no, no.
A tutaj mnie zastanawia, jest jakieś takie dziwne coś. Wielka wędzarnia, jakby wędzarnia to wygląda. Taki łuk, komin jest. Bo to mi na ogrzewanie centralne nie wygląda. No tam koza była. Zajdź zobacz sobie.
No idę, czekaj, tu, tu sobie.
Myślałem, że te schody są drewniane, one są betonowe.
Do budynek jest jakiś super stary. O kur...
Zobacz, nie? Tutaj takie,
No, piec. Jakby piec tu kiedyś był.
no, okopcone sadzy. Tu tutaj na pewno od wyczystki jest w tym miejscu, nie?
Mhm.
Gdzie świecę, ale tam, zerknij sobie, to jakby właśnie tam jakaś, jakaś wędzarnia była.
No.
Albo jakiś sabatnik do pieca. Taki wiesz, co, co kiedyś chleb wypiekali. Bo jest... Ci tu poświecę? Jest łuk taki w środku.
O kurczę, no faktycznie. No, taka wypalana. Albo piec do, do chleba nawet.
No właśnie mówię, taki, taki, no, taki, taki typowy piec do chleba, nie?
No, no. Zobacz, tu jaki łuk jest. O, tu widać.
Tak, tak, widziałem.
No.
No i jest komin do góry, wychodzi, nie?
No, no dokładnie.
Na dym.
To jakby tutaj, tu, tak, tak.
Coś pięknego. Ja to jeszcze raz próbuję
Czekaj, ja poświecę może.
z bliska sfilmować jeszcze.
Czekaj, daj mi tą, tą. To masz.
Nie chcę po tych chodzić.
O!
O. Daj bliżej jeszcze. O, popatrzcie, jak to jak pięknie wygląda.
Jakby piec.
Tak mi się wydaje, że to wygląda jak do, do wypieku chleba.
Do, wy, do wypieku chleba.
Dokładnie. Fajna piwniczka. Trochę bałagan, ale jak to w piwnicy.
No, zrzut, tak jak mówisz. Taki zrzut typowy do...
Tutaj też yy, wyczystka jest od komina. Yy, bo tutaj, tutaj był jeszcze jeden yy, piecyk, komin taki był tam. No, butelka po wódce, po absolwencie. Jeszcze jakaś stara. A tu jaki chlebak fajny.
Schody są... Schody solidne, betonowe, no?
Tak jest.
Tu jeszcze jest strych. Zobaczymy, czy nam się tam uda wejść.
Strych chyba jest nieosiągalny. Wydaje mi się.
Prąd jest wyłączony. Widać. Widok z okna. No tak myślałem, nie? Tu jest ten, ten, ten piecyk i tam była ta wyciska druga, nie?
To jest ta druga wyczystka, nie? Mhm.
A tu też już, nie wiem, czy to farba od, tak pęka, czy to czy strop.
Strop.
Może być przypadkiem drewniany strop. Zobaczmy jeszcze, co ta część gospodarcza tam kryje. Ale kosiareczka całkiem fajna. Ciekawe, co za silnik. Zerknijmy. pięćdziesiąt trzy centymetry średnicy. Wyprodukowana w dwa tysiące dziewiątym roku. Tutaj było wejście na strych, ale
Nie.
nie będę się tam pakował, bo tam jest za dużo pajęczyn.
Ale też jest ten. Nie wiadomo co z tym stropem, nie?
Dokładnie. Czy to jest betonowe, czy to jest drewniane.
Tam do góry chyba to skrytka jest w ogóle. Za tym drewnem, wiesz?
Tak, tak się wydaje, tam coś było.
Może jakiś gołębnik. Wiesz?
Może, może, może.
Może jakiś gołębnik zrobiony.
No tutaj typowo gospodarcze. Tam było jakieś duże okno. Tutaj mniejsze okno. Rower, jakby go jeszcze troszeczkę podrasować, to byłby do eksploatacji.
Stare plastry jeszcze tego. Miodu.
Tak.
Gdzieś tu musiały mieć pszczoły.
Jakby po, po, po gnieździe os albo pszczół.
No. Mhm.
No, powiem ci, kusi mnie na ten strych wejść.
Drabina.
Czy wiesz co? Tu jakbym wziął sobie ten stołek. Znajdujemy się na strychu tego obiektu. Rzeczywiście troszkę syfu jest. No i to jest to wejście tutaj. W sumie też by tam się szło dostać do tego. Kupę słomy, siana. Tak, tutaj mogły być gołębie. Tak to właśnie wygląda, nie? Bo tutaj jest, tu już z zewnątrz było widać, że jest jakaś yy, dziupla. Tutaj jest siatka na gołębie, żeby nie wychodziły. A gołębnik tutaj był.
No tak wyglądało właśnie, nie.
Jakaś ozdoba choinkowa wisi. Fajnie, podoba mi się tutaj. Teraz trzeba uważać tutaj. Ciekawe, co w tamtych czasach spożywali. Co to mamy? Polish wódka. Co mieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Myślę, że ten urbex jeden z bardziej udanych. Wydostajemy się na zewnątrz. Obiekt już opuściliśmy. Teraz musimy się przedzierać przez jeżyny. A jest ich tutaj sporo.
I to jest to miejsce, gdzie był ten gołębnik, gdzie wystają te siatka z tymi kawałkami drewna. A tutaj też, nie wiem, czy ta studnia była, czy ona zasypana. To jest tylko jeden krąg. Wspaniały, mroźny poranek. Udana eksploracja kolejnego budynku w lesie. Tym razem stan techniczny super. Udało się wejść, nagrać. I żegnamy w tym odcinku. Zapraszamy do kolejnych odcinków, które ukażą się niebawem. Jak tylko czas pokaże, udamy się w zupełnie inne miejsce jak dzisiaj i ostatnio. Do zobaczenia.